A new day is dawning. The horizons are bright.
Od premiery pierwszego odcinka Kosmetycznych Rewolucji minęło już uho, dużo czasu i wydawałoby się, że tak naprawdę zapomnieliście już troszeczkę o tym programie, a tymczasem okazuje się, że nie. Świadczą o tym chociażby wasze fantastyczne reakcje na targach w Katowicach, bo jak widać jestem tuż po targach, jeszcze nie przebrana, gdzie tak naprawdę tych fotek, tych zdjęć, tych autografów porozdawałam całe mnóstwo. I to jest fajne. I to jest fajne, cieszę się, że program cały czas żyje własnym życiem. I w związku z tym pomyślałam, że skoro mam możliwość, a mam fantastyczną możliwość, zaprosić do programu kogoś, kto maczał palce w powstawaniu tego wiekopomnego dzieła, to stwierdziłam, że muszę, muszę ją tutaj mieć. Muszę mieć na kanapie, nie wiem, czy poznajecie już, muszę mieć na kanapie naszą tajną agentkę, Monikę. Monika Gurynowicz moim gościem dzisiaj.
Dzień dobry.
Monika, ja, jeżeli jeszcze się nie domyślacie, była agent, agentką, była tą osobą, która odwiedzała salony kosmetyczne, która robiła nam wywiad, która nagrywała wszystko ukrytą kamerą. Dzięki temu miałyśmy materiał do tego, żeby dziewczyny, ym, <laughs> nie chciałabym powiedzieć zmieść z powierzchni ziemi, ale troszeczkę pouczyć, poprawić, podrasować ich sposób pracy. Monia, pierwsze pytanie na rozgrzewkę bazowe. Powiedz, co myślisz? Powiedz, jak, jak wspominasz w ogóle tę pracę? Fajnie było, niefajnie, stresująco? Jak wspomnienia?
Wspominam bardzo dobrze. To dla mnie była niesamowita przygoda. Stresowałam się bardzo, zwłaszcza przy pierwszym nagraniu, bo nie wiedziałam, co mnie czeka. Ale też chciałam jakby bardzo dobrze spełnić swoją rolę, więc dla mnie to była też nauka pracy z kamerą, z kamerkami. Nie będę zdradzała, gdzie je miałam, ale nie, tak, dokładnie, nie będę zdradzała.
Nie mów, jeszcze się może przydać.
Ale tak, umiejętność odpowiedniego ustawienia sprzętu <laughs> i też go ukrycia. Jak też przygoda z, przed kamerą, tak? Później, kiedy już przyjechał T V N i mnie nagrywał, jak wchodzę do tego salonu. Także no, dla mnie to była mm, fajna przygoda.
To tak jak dla mnie.
Dobrze.
<laughs> Nie wiem, czy dla dziewczyn naszych uczestniczek też, ale wydaje mi się, że w większości też, tak, bo, bo teraz na, na chłodno już po tym czasie jestem w kontakcie z wieloma, z wieloma tymi salonami i naprawdę wiem, że działają super, że, że bardzo im ten program pomógł. Czyli u ciebie pozytywnie, u mnie pozytywnie, u nich też. Generalnie wszyscy zadowoleni. <laughs> Świetnie. A powiedz, było coś, co cię zaskoczyło?
W sensie wchodzisz i w ogóle kompletnie jakiś kosmos. Nie wiesz, nie wiesz, gdzie się tu znalazłaś, po co, co, jak, co ona robi, o co chodzi, co się dzieje.
Znaczy to, co mnie zaskoczyło, y, samo wejście, mm, no je-, jeżeli chodzi o jeden odcinek, to tak, tak, jeżeli chodzi o jakość obsługi klienta, ale co najbardziej mnie zaskoczyło, to, no to brak higieny w salonach.
Mhm.
Jakby to naprawdę leżało i, em, no uważam, że, e, inaczej zupełnie powinna wyglądać obsługa klienta od samego początku, e, poprzez też, e, przywitanie klienta, poprzez, e, obsługę, tak, już, e, technicznie, łącznie z pożegnaniem.
Mhm.
Także tutaj byłam bardzo zaskoczona, em, higieną, czystością. Mówię tutaj o, m, wykonanej pracy, czyli o dezynfekcji, sterylizacji, której nie było, ale też no, zwracałam uwagę na, e, cały salon, wnętrze tego salonu, e, jak również na samą stylistkę.
Mhm.
No bo w naszym zawodzie jednak musimy reprezentować coś sobą i też klientki do nas przychodzą i zwracają uwagę na to, jak my wyglądamy. I ja nie mówię tutaj o tym, że, e, mamy błyszczeć nie wiadomo jak, tylko o podstawowej takiej higienie, e, chociażby czystych włosach. E, czy też, e, no, zwracałam uwagę na to, na ich bezpieczeństwo stylistek, tak? Czy mają rękawiczki, czy mają maseczki, e, jakiego sprzętu używają, czy to są kapturki jednorazowe, czy łóżko do pedikiuru było zaścielone też prześcieradłem jednorazowym, więc, e, na to wszystko zwracałam uwagę i to rzeczywiście, e, bardzo mnie szokowało w niektórych momentach.
No bo z jednej strony czytamy fora, y, mamy internet, widzimy i wiemy, że dziewczyny nie zawsze dbają o tę higienę, ale jednak jak się wejdzie z kamerą i zobaczy to na pełnym ekranie, to to razi dużo bardziej. I, i tak jak wspomniałaś, ta higiena, no nie każda z nas jest Miss Polonią niestety, ale pewne takie standardy, takie minimum, no wypad- wypadałoby zachować w branży beauty, do której ty też zresztą należysz.
Tak, dokładnie, zgadzam się. Oczywiście wiem, że nie w każdym, e, sama pracowałam w wielu salonach, e, i wiem, że nie w każdym gabinecie jakby jest narzucone to, że musi być biały fartuszek na przykład, tak? Ale chodzi o taką, e, higienę i bezpieczeństwo samej siebie, Tak. że na to powinnyśmy my jako stylistki zwracać uwagę, że to jest bardzo istotne, to w czym pracujemy, tak?
Tak, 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 dokładnie.
I właśnie jak wyglądamy też, bo reprezentujemy siebie, swoją markę bądź markę salonu, w którym, e, pracujemy.
Zgadza się. A ty jako stylistka, powiedz, jaki był odbiór twoich klientek? No bo chyba wiedziały w pewnym momencie już, kiedy mogły się dowiedzieć o twojej roli i co? Było wow, czy było ojej? Jak to wyglądało?
E, Było zaskoczenie, ale zaskoczenie bardzo pozytywne, mhm. także nie mogły się doczekać, tak samo jak ja nie mogłam się doczekać, kiedy już to będzie w telewizji, kiedy będę mogła to zobaczyć, jak to wszystko wypadło. Tak samo one oczekiwały, były takie, które śledziły, nawet oglądały powtórki, ale nowe klientki, które teraz do mnie przychodzą, zdarzyło mi się ostatnio, zdarzyła mi się ostatnio sytuacja, że Leciał T V N Style, tak było włączone i mąż tej klientki mówi, że chyba słyszy panią Monikę. <laughs> Więc kiedy przyszłam do klientki, bo ja pracuję mobilnie, to klientka mnie się pyta, tak, czy to możliwe? Ja mówię, że tak, możliwe. Więc odbiór był bardzo, bardzo pozytywny.
Super. Odbiór pozytywny, ale nie wszystko było takie różowe, bo pamiętam doskonale, że mniej więcej koło szóstego odcinka absolutnie zaprotestowałaś i powiedziałaś, że nie pozwolisz sobie więcej zrobić paznokci u dłoni, bo paznokcie są w stanie dramatycznym. I teraz się z tego śmiejemy, natomiast no, było to tragiczne, że po wizytach w sześciu salonach ty nie jesteś w stanie pozwolić sobie nałożyć masy, bo po prostu się nie da, bo ta płytka jest w dramatycznym stanie.
Tak. Tak, dokładnie tak było. Rozmawiałam z Sylwią, rozmawiałam z tobą, później trafiłam do reżysera, w końcu ubłagałam, żeby, <laughs> żeby już nie robić tych...
I cały scenariusz poszedł.
<laughs> Tak, żeby nie robić po prostu tych paznokci na, na dłoniach, bo już mam dość cienką płytkę, pojawiła mi się onycholiza, e, więc no, moje paznokcie bardzo cierpiały i, no i w końcu dostałam pozwolenie, żeby zrobić pedicure, <laughs> także później były testowane paznokcie na stopach.
Dokładnie, ale powiedziałam scenariusz, więc niektórzy widzowie może, mogą uznać, że o, czyli było wiadomo, w tym momencie mówisz to, tutaj mówisz to, a teraz wchodzi uczestniczka, teraz wchodzi stylistka i dzieje się to. No, my wiemy doskonale, że w najmniejszym stopniu nie tak wyglądał ten scenariusz i że to w ogóle reżyserowane nie było tak naprawdę.
Tak, to była pełna improwizacja. <laughs>
I z naszej strony, i ze strony uczestniczek.
Tak, dokładnie. Dokładnie, tak. Ja sama miałam okazję jakby przekonać się też o tym, że te wszystkie programy, które są pokazywane, ten płacz, sama kiedyś myślałam, że to jest po prostu właśnie reżyserowane, tak? A to okazuje się, że nie, że to są tak duże, silne emocje, że to po prostu jest. Po prostu te dziewczyny no, pękają w pewnym momencie, ale też się nie dziwię, bo <laughs> jakby mają powody ku temu.
Czyli nie było reżyserii, nie było scenariusza, którego byśmy się od A do Z trzymały, ale w związku z tym, skoro twoja rola była taka, a nie inna, to czy nie masz wrażenia, że to ty powinnaś być tam czarnym charakterem, a nie ja? Bo to przecież ty je wystawiałaś, to ty je nawiedzałaś, to ty je podpuszczałaś.
Powiem Paulina, że takiego pytania to się nie spodziewałam. <laughs>
<laughs> Sorry.
Nie. Uważam, że byłyśmy w odpowiednich, spełniałyśmy odpowiednie role.
Mhm. <laughs> Dobra, nie wiem, jak mam to rozumieć, okej.
<laughs> Ty, ty byłaś tam, gdzie powinnaś być. <laughs> Nie, poważnie mówię. Um...
Czy, czy nie czułaś się winna, że to ty je tak wystawiasz, yy, że, że, że pokazujesz ich, że pokazujesz ich słabości, że pokazujesz ich błędy, że to ty jesteś ta zła?
Znaczy, jak mam być szczera, to po pierwszym odcinku zastanawiałam się, czy to jest jakby fair w stosunku do tych dziewczyn, czy to jest w zgodzie ze mną, że ja to robię.
No właśnie.
Ale bardzo szybko odpowiedziałam sobie na to pytanie. Nie uważam się absolutnie za jakiś czarny charakter w tym programie. Ja po prostu pokazywałam realia, które są w gabinetach, które były, ale podejrzewam, że nadal w wielu gabinetach są, że tak one wyglądają.
Tak, tak.
Więc ja tam nie robiłam nic, tak samo wy, co by było przekłamane.
Czyli nie było, przepraszam, podrzucania brudnych ścierek i brudnych pilników.
Nie, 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 absolutnie, absolutnie nie.
No.
To było widać na moich nagraniach z ukrytych kamerek, tak, kiedy wchodziłam na zaplecze, żeby dojść do łazienki, worki ze śmieciami, to jakby mówi samo za siebie, tak? Więc jakby, no nie, nie, nie podrzuciłam ich <laughs> tych śmieci, absolutnie nie, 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 nie.
Mhm. Nie przyniosłaś na plecach. A powiedz, jak ci się wydaje, czy ten nasz program, jakby nie było program rozrywkowy, coś zmienił w takim postrzeganiu branży albo w świadomości klientek?
Tak, uważam, że bardzo dobrze, że ten program powstał, że był w ogóle taki pomysł. Myślę, że on bardzo dużo wnosi dla samych stylistek, jakby zwiększa ich świadomość, jak również świadomość klientek, tak?
Mhm.
Na co powinny zwracać uwagę o to, żeby się, jakby ja byłam z perspektywy klientki, więc jakby te pytania, które ja zadawałam, mogą być też pomocnicze dla nich, kiedy one pójdą do jakiegoś gabinetu, tak?
Tak.
Że to są jakby zupełnie normalne pytania, których nie trzeba się bać.
Mhm.
Pytania o sterylizację, o dezynfekcję. No jakby te stylistki, do których ja trafiłam, były zaskoczone same tymi pytaniami, tak? Ale to, to jakby ja dostaję na przykład takie pytania od klientek i uważam, że to jest coś normalnego um, i że to jest jak najbardziej okej, tak? Że, także tak, mogę powiedzieć, że cieszę się, że ten program powstał. No.
Podpisuję się całkowicie pod tymi słowami i co więcej, dziewczyny, kiedy następnym razem trafi do Was jakaś klientka, która będzie drążyła, pytała, zadawała kolejne coraz trudniejsze pytania, mm, pilnujcie się, bo być może jest to jakaś następczyni Moniki, która Monika to już jest spalona, więc już więcej nie wystąpi w takim programie, ale być może ktoś chce Was podejść. <laughs> Nie, to oczywiście żart. Bardzo pięknie, Monia, dziękuję za udział w programie, za bardzo dziękuję za przemiłą rozmowę i, i, i wracamy do roboty, bo się zaraz szkolić będziemy, prawda?
Dokładnie. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki.